Dobra. No i tak, mamy film, który ma skopany dźwięk. Bo jak nagrywamy w pustym pomieszczeniu, gdzie gołe ściany tak odbijają jak ściana lasu w bajkach, no to niewiele się z tym da zrobić. Zaraz zrobimy jeszcze dodatkowo poprawkę dźwięku w innym programie, ale na razie
Cześć, witajcie w nowym cyklu Kanał.
skupimy się na tym, że jak człowiek nic nie mówi, to słychać wszystko, wszystkie śmieci, wszystkie szumy, dźwięki, echa, odbicia i tak dalej. I
Pytanie to, jaki
jeżeli piszemy z tabletu coś, tak jak teraz,
był początek wszechświata? Jaki był początek?
to po pierwsze, wtedy kiedy pisze, a nie mówi, to wkurza dźwięk pisania, a po drugie, jak pisze wolno, a na tabletach tak już jest, że jesteśmy mniej wprawieni niż przy pisaniu długopisem, to powtarza te same zdania.
Krążą. Więc pierwsze pytanie to, jaki był początek wszechświata?
No i powtórzenie tego samego zdania drugi raz głosem nie jest potrzebne.
Jaki był początek świata?
W związku z tym możemy zrobić tak. Nałożymy jedno na drugie i dźwięk będzie ukryty, dźwięk niepotrzebny, dźwięk pisaka będzie ukryty pod dźwiękiem głosu i będzie mniej wkurzający. Uwaga, czary mary.
Kosmologiczne współczesne krążą. Więc pierwsze pytanie to, jaki był początek?
Tu mamy początek pisania na ekranie, tak? Cyk, cyk. Tu się zaczyna pisanie na ekranie. Pierwsza rzecz, jaką musimy zrobić, to odłączyć dźwięk od obrazu. Jedną komendą się to robi, skrót z klawiatury, w zależności od programu. Na Macu w Adobe Command L i możemy obrabiać niezależnie dźwięk i obraz. Ważne, żeby się nie rozjechały, czyli ostrożnie z przesuwaniem. Pyk. Tu się zaczyna pisanie na ekranie.
Pierwsze pytanie to, jaki był początek wszechświata? Jaki był początek wszechświata?
Możemy przejechać od razu do przodu. Cyk, cyk, cyk. Koniec pisania na ekranie.
Drugie pytanie.
Już mamy drugie pytanie. I teraz tak. Tu gdzie się... Teraz dźwięk. Zaczyna się dźwięk.
Pierwsze pytanie.
Możemy tutaj zrobić początek. Pyk. Tu jest początek. To nam nie jest potrzebne.
Pierwsze pytanie to, jaki był początek
Tutaj znowu pauza nam nie jest potrzebna.
wszechświata?
I koniec tekstu.
Jaki był
I wszystkie te powtórki głosem są niepotrzebne. Wywalamy.
początek Wszechświata
I to jest wszystko niepotrzebne. Pyk, pyk. I teraz mamy sytuację taką, że mamy pauzę głosem, ale wystarczy zrobić takie coś. Ciach, ciach. Uwaga.
krążą. Więc pierwsze pytanie to jaki był początek wszechświata?
Można jeszcze nad tym obrazem popracować, ale w najprostszym ujęciu.
Pytanie to
O, tu jeszcze można takie pauzy powycinać. Obraz przez parę klatek się nie zmienia. To jest niepotrzebne. I powiedzmy, że jeszcze o tak zrobimy. Bardzo przepraszam. I ciach. No i gotowe.
Pierwsze pytanie to jaki był początek wszechświata?
I tak ze wszystkim, co jest pisane,
Drugie pytanie to
głos. Tniemy,
jak
tniemy, tniemy, tniemy.
zmieniał się kosmos
Koniec głosu.
od narodzin do chwili obecnej.
Wyrzucamy,
Od narodzin do chwili obecnej.
wyrzucamy i znowu zagęszczamy obraz. Przyspieszamy tak, żeby pasował długością trwania do głosu.
Pytanie to jak od narodzin do chwili obecnej.
Dobra, i teraz wyrównujemy to wszystko. Niepotrzebne.
Oj. Oj. 230. To samo tempo i pstryk, pstryk.
Obecnej. W końcu ważne pytanie obecnej.
Tu już mamy następny obraz i zrobimy tak. Chyba tak będzie najlepiej. O! I mamy drugi kawałek.
Drugie pytanie to jak
Tu jest jeszcze pauza, w której nie ma szumu z pomieszczenia. I to jest niestety wkurzające, chociaż wydaje się to czasami dziwne. Nie tu, przepraszam.
zmieniał się kosmos wszechświata. Drugie pytanie to
Tutaj. Stąd dotąd. Żeby tu wyrównać, to trzeba zrobić tak, tak i tak.
Drugie pytanie to jak zmieniał się kosmos od narodzin do chwili obecnej.
I
W końcu ważne pytanie, którym nieustannie się zajmujemy, to jaka jest struktura tego wszechświata w największych skalach, czyli jaka jest struktura wszechświata. No i ostatnie pytanie.
dobra, tutaj cięcie i
W końcu ważne pytanie, którym nieustannie się zajmujemy, to jaka jest
odtąd ciach.
Ciach. Raz, dwa, trzy. Wyrównujemy.
Jaka jest struktura tego wszechświata w największych skalach, czyli jaka jest
Oj, tu coś nie gra, możemy poprawić.
struktura tego
Może być.
No i ostatnie pytanie może być też najciekawsze z punktu widzenia, jaka czeka nas przyszłość.
Błąd. Głos wytniemy.
Jaka czeka nas przyszłość? Nas przyszłość.
Wycinamy. Też wycinamy.
No i ostatnie pytanie może być też najciekawsze z punktu widzenia takiego przeciętnego zjadacza chleba, czyli przyszłość.
Oj.
Przyszłość.
No i chyba może być. Dobra. I to znowu zagęszczamy.
Przyszłość. Jaka czeka nas przyszłość? Przyszłość. No, na te
Tu jeszcze zrobimy taki manewr.
jaka czeka nas przyszłość? No,
To możemy wyciąć, bo tu się nic nie dzieje. Cyk, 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 cyk.
jaka czeka nas przyszłość? No, na te wszystkie pytania postaramy się w ramach tego odpowiedzi na te pytania. Zbliżyć się do części odpowiedzi
Tu też jest cisza w tle. Zniknął szum z pomieszczenia i to nie jest dobrze.
na te pytania.
Zacznijmy od początku.
Dobra. No i teraz uwaga.
Badania kosmologiczne współczesne krążą. Więc pierwsze pytanie to, jaki był początek wszechświata? Drugie pytanie to, jak zmieniał się kosmos od narodzin do chwili obecnej. W końcu ważne pytanie, którym nieustannie się zajmujemy, to jaka jest struktura tego wszechświata w największych skalach, czyli jaka jest struktura wszechświata.
No i tu jeszcze raz wytniemy.
Pytanie, którym nieustannie się zajmujemy, to jaka jest struktura tego wszechświata
I tutaj nie.
w największych skalach, w największych skalach, czyli jaka jest struktura wszechświata,
To jest niepotrzebne.
tego wszechświata w największych skalach.
Poprawka mała.
W końcu ważne
To jest niepotrzebne.
pytanie, którym nieustannie się zajmujemy, to jaka jest struktura tego wszechświata w największych skalach.
O. I jeszcze raz odsłuch końcowy.
Pierwsze pytanie to, jaki był początek wszechświata. Drugie pytanie to, jak zmieniał się kosmos od narodzin do chwili obecnej. W końcu ważne pytanie, którym nieustannie się zajmujemy, to jaka jest struktura tego wszechświata w największych skalach. No i ostatnie pytanie może być też najciekawsze z punktu widzenia takiego przeciętnego zjadacza chleba, czyli jaki jest ostateczny przyszły los wszechświata, czyli jaka czeka nas przyszłość. No, na te wszystkie pytania postaramy się w ramach tego kursu o trochę odpowiedzieć, albo przynajmniej zbliżyć się do części odpowiedzi na te pytania. Zacznijmy od początku, czyli w zasadzie od tego, jak rozpoczęła się kosmologia.
No i tyle. I teraz jeszcze poprawimy dźwięk, ale to już w osobnym programie zrobimy tak. To wyrzucamy do wersji końcowej MP4. Rendering skończony. Mamy gotową wersję MP4 i w osobnym programie wyczyścimy dźwięk, ale wyczyścimy go automatycznie, czyli odklikujemy, odszumiamy, ale wyraźnie wycięte są wysokie częstotliwości. Tu jest pusto. Szumów w niskich częstotliwościach po sufit 20 kilo to jest przeciętny mikrofon. Albo mikrofon, albo software do mikrofonu obcina przy 8 kilo. 8 kHz i jest pusto potem. I to słychać. A tu jest dla odmiany za dużo. Te pomarańczowe na dole nie powinny być takie gęste, mówiąc obrazowo. I ostatnią rzecz, jaką zrobimy, to złożymy ten poprawiony dźwięk z tym, co przed chwilą. Czyli uwaga, dodajemy dźwięk, dorzucamy ten poprawiony dźwięk, a tego wycinamy. Jest lepiej? Dużo lepiej nie jest, ale trochę lepiej jest.
Cześć, witajcie w nowym cyklu Khan Academy Polska poświęconym kosmologii. Będzie to cykl wprowadzający w zagadnienia najnowszej współczesnej kosmologii fizycznej. Pierwsze pytanie to jaki był początek wszechświata? Drugie pytanie to jak zmieniał się kosmos od narodzin do chwili obecnej. W końcu ważne pytanie, którym nieustannie się zajmujemy, to jaka jest struktura tego wszechświata w największych skalach. No i ostatnie pytanie może być też najciekawsze z punktu widzenia takiego przeciętnego zjadacza chleba, czyli jaki jest ostateczny przyszły los wszechświata, czyli jaka czeka nas przyszłość.